O, właśnie. Jest, bo mi się sturlała ze stołu. Dzień dobry, snookerzyści, w kolejnym wydaniu Nitschke Akademii Snookera w naszym snookerowym imperium. Za moment będzie gość wyjątkowy i będzie mierzył się z wyjątkowym challenge'em. To będzie żużlowiec zielonogórski, legendarny. Andrzej Huszcza już za chwilę w Nitschke Akademii Snookera, także o mostku, czyli o poprawnym ustawieniu dłoni e, przy operowaniu e, kijem i wyprowadzaniu uderzeń. Będzie także ćwiczenie. Daszbur, zapraszamy. Panie Andrzeju, panie Andrzeju, dzień dobry, jakże miło pana widzieć.
No.
Chyba nie trzeba przedstawiać tego pana, prawda? To jest legenda żużla, zresztą widać, pan Andrzej Huszcza. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry. Myszka jest na przodzie, także wiadomo skąd jest.
Właśnie, do, dokładnie. Panie Andrzeju, jak się tak na tym żużlu jeździ, prawda, no to to jest tak niektórym straszne, że tak sto kilometrów na godzinę bez hamulców i, i w lewo, ale tu, czy straszniejsze jest to zielone tutaj?
No na, na pewno to jest duża różnica. No. Tutaj nie ma tej szybkości, koło stołu się tylko przechodzi bardzo spokojnie, ale u nas jesteśmy do tego, zawodnicy są przyzwyczajeni i to nie stwarza tak, takiego problemu.
Co daje w ogóle uprawianie sportu młodym ludziom i nie tylko młodym?
No przede wszystkim podejście do życia takiego lepszego, wytrzymałość psychiczna, fizyczna, no i koncentracja, tak, także że na pewno lepiej się układa w to w życiu wszystko.
Ta koncentracja musi być, prawda? O właśnie, i to nie tylko, y, mówimy o w ogóle, w ogóle o sporcie. Czy kiedykolwiek y, stał pan przy stole z, tą, z, tą, z tym kijaszkiem tutaj?
Tak, stałem tutaj u Marcina kiedyś. Y, Za dużo mi tutaj to <laughs> nie dało, ale, ale tego dzisiaj jestem znowu.
Ale dzisiaj, o właśnie, bo dzisiaj, drodzy widzowie, pan Andrzej za chwilę będzie brał udział w tak zwanym challenge'u. Marcinku, chodź do nas!
Idę, idę, dzień dobry.
Idzie Marcin do nas i zaraz się będziecie fajnie tutaj bawić. To ja was zostawiam
Cześć Andrzejku.
No, witam, dzień dobry.
samych. Powodzenia!
Ostatni e, raz temu, parę lat e, widzieliśmy się przy stole i ja pamiętam, że sobie świetnie poradziłeś.
O.
E, Nitschke Akademia Snookera to przede, przede wszystkim rozwój i wspaniali goście. E, cieszę się, Andrzej, że e, przyjąłeś moje zaproszenie, bo jesteś dla nas, e, dla świata sportu bardzo ważną osobą, za co cię bardzo cenię, dlatego, dlatego zaprosiłem cię do naszego programu, bo okazuje się, że nie tylko ludzie, którzy grają zawodowo, mogą z nami się bawić przy stole. Ja wymyśliłem dla ciebie Taki challenge, który ma na celu białą bilę z dowolnego miejsca na stole sobie ustawiasz i Andrzej, podejdziemy tutaj. Twoje zadanie jest takie. Proszę, żebyś nasmarował sobie kredą kija.
Tak, najważniejsze smarowanie jest.
Tak, no bo jak motor nie będzie miał oleju, to jak ma jechać, prawda?
Dokładnie, to, to właśnie to z, z mojego sportu.
Czyli jak nie posma... Tak, jak nie posmarujemy, to nie pojedziemy.
<laughs>
Andrzej, liczę ci czas. Od aktorów Poleszka Lichotę, Przemek Sadowski, Wojtek Solarz, Bartuś Topa będzie z nami w programie, Marcin Wójcik, a dzisiaj jest z nami wybitny Andrzej Huszcza. I zadanie jest takie. Sześć bil do kieszeni, jeżeli wbijesz pierwszą bilę, masz jeden punkt. Jeżeli nie wbijesz którejś bili, grasz dalej. Czyli w jak najkrótszym czasie musisz wbić wszystkie bile, ale biała po pierwszym razie, już tam gdzie stanie, to tam się zatrzymuje.
Mhm.
Ja mówię przygotowani do startu, start, a, a ty musisz zaczynać.
To ja muszę zaczynać. U,
Bilę sobie weź, ustaw jak tobie pasuje.
ale tą białą?
Tą białą rozgrywamy, tak.
A, no to tak.
To takie proste, wiadomo.
<laughs> Tak.
No to Andrzejku, no ty decydujesz.
No to zacznę tak od środka.
Od środka, dobrze. To jak już będziesz złożony, ja mówię przygotowani, yy, przygotowani yy, do startu, yy, start.
I nie. No. No dobra, to jedziemy. O Jezu.
Mamy pierwszą bilę. Mamy dziesięć sekund.
Ale a
Andrzejku, przyspieszamy.
ta biała nie może wpaść.
Przyspieszamy. Nie może wpaść, bo będzie faul.
<laughs> Dobra.
I słuchajcie, to jest piękny przykład. Zobaczcie, człowiek, który był może cztery razy w życiu przy stole do snookera, po, po... Brawo Andrzej, dwadzieścia pięć sekund.
No, cieszę się bardzo.
Wziął to wyzwanie i to pokazuje, że nie bójmy się grać w gry bilardowe, bo to jest świetna zabawa. Podpowiem ci, Andrzej, tamta bila.
Aha.
Dlaczego bliżej ciebie?
Ale tu, tu jak ja zachodzę? <laughs>
No, Andrzejku, to tak z nadbili, z nadbili spróbuj.
Tak?
O tak, tak, delikatnie, delikatnie.
Aha.
O, tu sobie rączkę postaw. O, tak, tak, tak i próbujemy.
Ojej.
Dobrze, ty możesz z powrotem ją dobić, pięćdziesiąt dwie sekundy. To będzie, słuchajcie, najdłuższe.
Ło.
Z drugiej strony możesz tutaj próbować. To ja już wiem, że to będzie najdłuższy challenge w historii naszej akademii.
Ale muszę tam, czy mogę tamtą?
Możesz inną, możesz inną.
Dobra, to jadę na tamtą.
Ale jakże z wybitnym człowiekiem. To my możemy czekać, Andrzejku, przy, przede wszystkim jeszcze z godzinę.
Dobra, dobra.
Uwaga! Co za piękny szczotarz.
Pięknie.
Przepraszam, panie operatorze, miałem nie krzyczeć, ale naprawdę to jak nie krzyczeć, jak taka piękna bila wchodzi. Andrzej, spokojnie, pełna koncentracja, spokój, pobudzenie. Mamy to, drodzy państwo, Andrzej Huszcza wbił cztery bile, zostały mu dwie bile do wbicia. Mamy minutę.
A jeszcze dwie godziny. <laughs>
Nie, już dopiero mamy minutę czterdzieści dwie. Uwaga, uwaga, koncentracja.
Oj.
Jaki piękny strzał. Oglądał się w telewizji. Ło, pięknie.
Pięknie.
Ostatnia bila. Minuta pięćdziesiąt pięć.
Przyspieszam.
O, Andrzej przyspieszył.
<laughs>
Jest, jest naprawdę poważnie zaangażowany. I tutaj skup się do środkowej kieszeni.
Tak. Ją z tej strony.
Tak jest, delikatnie.
O kurde.
Dobra, popra- okej, poprawka. Mamy z tej tu, gdzie się zatrzyma. Challenge trwa dwie minuty szesnaście sekund. Powolutku, przyłożenie.
Ojej, ale rozmie ro rozmieni.
Andrzej, mamy to, mamy to. Ja w związku z tym, że jestem też trenerem, muszę pomagać. Proszę bardzo, ustawiamy.
Tak jest.
Czy to będzie ostatni strzał, czy będziemy mieli jeszcze jedno uderzenie? Uwaga, dwie minuty czterdzieści sześć sekund. Dobrze. Dwie minuty czterdzieści sześć sekund, pomagam. Mamy dwie minuty pięćdziesiąt pięć sekund. Andrzej Huszcza przy stole, moi drodzy. Powolutku zagrywamy. Świetny strzał Andrzeja. trzy minuty zero cztery sekundy. Andrzej, bardzo tobie dziękuję.
Sześć punktów zrobiłem.
Brawo dla pana Andrzeja.
Dziękuję bardzo.
Andrzejku, piąteczka. Bardzo ci dziękuję.
Ja, mnie tak, ja tak samo dziękuję.
Yy, yy, spójrzmy się do kamery i powiedz mi, czy było strasznie?
No nie, no fajnie było. Ta ostatni bieg był troszkę gorszy, ale to <laughs> trzeba było wykorzystać i z pomocą trenera.
Takie, takie ikony polskiego sportu w naszym programie, a wy nie bójcie się grać w snookera, bo jak widać, każdy może grać.
Zapraszamy.
Tak jest.
Nitschke Akademia Snookera bawi i uczy. My się przy tworzeniu programu bawimy wyśmienicie, ale teraz czegoś was nauczymy. Z szanownym naszym trenerem Markiem. Marku, e, mostek, jest coś takiego. E, w, no nie to, że tam do tyłu, nie, tylko na stole bilardowym. Jak ułożyć poprawnie mostek, słuchajcie. To jest, bo to jest wyczyn gdzieniegdzie.
Jeżeli jesteśmy praworęcznym zawodnikiem, to mostek będzie z lewej dłoni wykonany i postaramy się omówić, jak on powinien wyglądać. Nasze palce powinny jak najbardziej być rozczapiżone. W tym momencie unosimy nasze kostki do góry, pokazuję tak, dołączamy nasz kciuk do palca wskazującego i tutaj powstaje taka fałka i prowadnica dla naszego kija. I jak zobaczycie teraz, kij mogę tutaj położyć i on elegancko będzie się poruszał i będzie miał utrudnione no, ześlizgnięcie się z naszego mostka.
Nie używamy takich mostków jak na przykład bardzo często w klubach można zobaczyć z kostek, jakichś zajączków <laughs> lub takich pajączków wędrujących.
Tego nie słyszałem nigdy.
Mostek musi być naprawdę jak nasza przyssawka i wtedy jest bardzo stabilny i jeżeli chcemy zagrywać rotację wsteczną, mostek jest bardzo płaski. Jeżeli rotację postępową, czyli powyżej w godzinę dwunastą, wtedy kości podnosimy i kij automatycznie podnosi nam się wyżej. To jest bardzo elementarny element tej gry i to ułatwia właśnie znowu trafianie w środek białej.
Dawaj kija. A ja widziałem, a ja widziałem, że, że się robi jeszcze tak.
Proszę.
O tak grają.
Tak, jest to mostek też zamknięty. Bardziej popularny jest to mostek w grach w pool bilard, czyli w odmianę amerykańską. Natomiast ten mostek używa się wtedy, kiedy zagrywamy z bandy albo chcemy zagrać bardzo mocno. Dlaczego nie używa się tego mostka zamkniętego w snookerze? Ponieważ jeżeli ja złożę się w ten sposób, a wiemy, że w snookerze kij staramy się mieć na brodzie, to ten mostek troszeczkę może nam zasłaniać e, punkt, który mierzymy na białej i też utrudnione jest wyprowadzenie tego kija e, mięciutko, dlatego zazwyczaj używamy więcej siły.
A?
Oczywiście gra się też czasem w rękawiczkach, ale najbardziej takim mostkiem, który no, jest preferowany przez snookerzystów, to jest mostek otwarty, czyli
Czyli ten, który pokazałeś.
dokładnie.
Dziękujemy.
Dirk, kolejne zadanie dla ciebie. Każdy wie, i ja wiem, że jesteś początkującym graczem, ale już uczestniczyłeś w Mistrzostwach Polski Biznesu Artystów i Sportu. Dirku, mamy taką sytuację, że często się zdarza, wbijając bilę niebieską do środkowej kieszeni, kiedy już na tej części stołu nie ma czerwonych, musimy przejść z powrotem na tą część. A więc zadaniem naszym jest takie, zadanie nasze jest takie, aby zagrać bilę niebieską do środkowej kieszeni i białą wrócić na drugą część stołu. Jedną z możliwych przejść to jest zagranie między bilą brązową a zieloną. Druga możliwość to jest zagranie między zieloną a brązową. I trzecie przejście, które chciałbym, żebyś wykonał, to jest zagranie takie, żeby zagrać poniżej środka w bilę czerwoną i biała idzie między brązową a żółtą. I po uderzeniu ta bila wraca. Spróbuj zagrać w dół. Oczywiście smarujemy kredą kija.
Właśnie nasmarowałem już.
Tak, smarujemy kijem, smarujemy kredą kija po to, żeby był lepszy kontakt bili zagrywanej. Dobrze, nie zrywamy uderzenia.
Smarujemy kredą kija po to, żeby był kontakt tipa, czyli końcówki kija z białą bilą lepszy. Nie szarpiemy, tylko zostajemy po uderzeniu. Spokojnie jeden, dwa, trzy, pauza, strzał. Też tak można obchodzić, ale bardzo mi zależy na tym, żeby bila poszła między brązową a żółtą.
Ale już trafiłem chociaż w tym.
No teraz to już z górki pójdzie. To pokazuje, jaka jest trudność tej dyscypliny.
Nie jest tak trudno, tylko się stresuję.
Brawo. I w ten sposób kontynuacja jest dalszej gry.